Czekaliśmy od 2 tygodni na przyjazd całej tej wyprawy. Dzisiaj jest ten wielki dzień, fajny dzień. Bardzo wiele samochodów zjechało, jesteśmy bardzo zadowoleni, bo nie spodziewaliśmy się, że taki rozmach tego przedsięwzięcia i bardzo się cieszymy, że możemy gościć tak dużą ilość tych maluchów. I jest to naprawdę świetne wydarzenie. Nie spodziewaliśmy się, że taka będzie pompa i z takim rozmachem to będzie przeprowadzone.
Pierwszy raz jadę taką trasą, takim pojazdem, to po pierwsze. Po drugie, wydaje mi się, że pomaganie jest fajne. To już nie chodzi o zabawę, jakby można powiedzieć, że ktoś ma jakąś dziwną, dziką satysfakcję, tylko każdego może to spotkać, więc lepiej zapobiegać niż leczyć.